I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic Before the Sequel. Uuu, give me something to dance to. Boże święty, ten soundtrack tutaj jest taki cudny. Tak jak mówiłem przy odcinku, dzisiaj będzie jeszcze bardziej funky niż w poprzednim odcinku. Tak, jest to możliwe. Uuu, jazda. <laughs> Soundtrack jest świetny. Tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku dzisiaj Metro Madness Zone. Mój najulubieńszy poziom jako Tails, sądzę, że chyba zdecydowanie. Tutaj mamy ciekawy aktualnie gimmick. Mamy takie momenty, w których nie mamy przejścia, mamy taki przycisk, który aktualnie pozwala strzelać takiej rzeczy do takiej innej rzeczy, <laughs> żeby nam się otworzyło przejście, więc tak, ciekawe, nie powiem. <laughs> Nice, uwielbiam po prostu. Ten Michael Jackson, kurde, ten w tle, <laughs> przysięgam, że z tym mi się bardziej kojarzy. Okej, w ogóle w tle są ciekawe budynki, te takie czarne budynki. To aktualnie jest typowo wzięte ze Scrap Brain Zone. Tutaj ogólnie parę rzeczy jest z różnych, różnistych poziomów z Sonika. W większości już nawet nie pamiętam. No, wiem tylko tyle, że ta szachownica, którą mamy na ziemi od czasu do czasu, wygląda troszeczkę jak z Wacky Workbench chociażby. I tak, wszędzie aktualnie mijamy sobie... O, tarcza. Okej, mijamy sobie aktualnie znaki, kurde, Wanted, Sonic, o, Metro Madness, więc tak, tutaj mamy takie strasznie futurystyczne wszystko i nic, jakieś znaki, oznaczenia, fajne rzeczy, naprawdę, bardzo futurystyczny poziom, w sumie poprzedni też był dość futurystyczny, ale ten jest jeszcze bardziej, widzicie, neony, wszystko, <laughs> macie wszystko tutaj. I ta funky muzyka, naprawdę, uwielbiam, ubóstwiam. Okej, i mamy one-upka. Okej, czyli tutaj się wspinałem po one-upka, okej. Seems legit. Oh fuck. <laughs> Okej. Okay. Spin dashujemy. O, tak, wróciły z jakiegoś powodu slicery, tfu. Choć te nie są aż tak wkurzające jak w Sonicu 2, znaczy wrócili. Pod względem fabularnym to w sumie to jest ich pierwsze pojawienie się, nie? Tak <laughs> można powiedzieć. Okej, Tails got through Act 1. Więc najsik, najsik. Hallelujah. Oh boy. Okej. I Metro Madness Zone Act drugi. Ciśniemy.
Okej. Tutaj też mamy ciekawy koncept aktualnie, żeby otworzyć przejście, musimy sobie polatać nad tym. I mamy też zawsze spin dasha i to jest moje pytanie, ja nawet nie wiem, bo to, że uwielbiam Before the Sequel, da się grać z Soniciem w tym poziomie w jakiś sposób? Czy to po prostu jest tak dla jajów, bo kurde, nie wiem. <laughs> W ogóle ta muzyka, która teraz leci w tle, nie dość, że jest cudna, rzecz jasna, to aktualnie ona leciała w podsumowaniu 5 lat na xnerogamer.pl aktualnie. Polecam obczaić, link tutaj. O, okej, czyli tutaj też leciałem tylko po one-upkę, okej. Sporo tych miejsc jest tylko po one-upkę, tutaj parę razy będę <laughs> jeszcze się wbijał po one-upki, więc troszeczkę ich zbierzemy w tym odcinku aktualnie. Więc uwielbiam, uwielbiam po prostu to, że mam tutaj wokale w tych piosenkach. Świetna rzecz. No, w podsumowaniu pięciolecia aktualnie właśnie leciała ta muzyka. O, goddammit. Okej. Ja aktualnie często i gęsto lubię dawać muzykę z Before the Sequel do swoich podsumowań, chociażby w podsumowaniu 10 lat ogólnie na YouTubie też pod koniec była muzyka z Before the Sequel, już nie pamiętam z czego, ale również z czegoś było. Chyba jak się nazywa ten poziom późniejszy? Titanic Tower bodajże? Coś ten deseń. Tak, on jeszcze będzie w tej grze. Taki spoiler, okej, tutaj mamy też koncept ciekawy. Mamy takie platformy, które, o właśnie, jak macie to takie ostrą krawędź, to na was odbija, a po płaskiemu możemy przechodzić normalnie. O, <laughs> one-upek właśnie. Więc tak. Okej, więc jak jest, że tak powiem, od spodu tym odbijającym się, to nie możemy przejść, więc tak. O, okej. Oh boy. Okej. O, nice, udało się. For the win. W ogóle wybaczcie, że nie było, że to już ponad tydzień nie było odcinka z tej serii. No to, że mam już wszystko nagrane przecież, ale muszę powiedzieć wam, że lepiej mi jest, jak ja nagrywam i komentuję naraz Tails Got Through Act 2, bo później muszę konwertować dwa razy film. Raz, żeby skomentować, bo w Sony Vegasie czasami potrafi coś lagować. No a później jeszcze raz z dodanym głosem. Okej, Metro Madness Akt trzeci for a win. Przez to po prostu potrafię mieć nieco więcej roboty. Więc tak. Okej. I teraz mam rozkminę. To chyba ta muzyka była w podsumowaniu 5 lat. Tak, to ta. To przepraszam za pomyłkę. To była ta. Akt trzeci, o tak. Akt trzeci też ma świetny motyw. Oh boy. To świetnie się zaczyna. I uwaga.
Nice. O, mam gęsią skórkę, jak to słucham, przysięgam. To jest takie dobre. Po prostu po dziś dzień nie mogę uwierzyć w to, że fanowska gra z Soniciem ma tak świetny soundtrack, przysięgam. Okej. Trulululu, kurde. <laughs> Więc tak. Okej, gotta go fast for a win. Okej. Okej, get out of here, pajacu. Okej, mamy znowu ten moment. To jest jakiś wiatrak w ogóle, kurde. To jest ciekawe? Oh boy. Okej. O. <laughs> Get out of here, kurde. Głupi slicer. Okej. O nie, <laughs> fuck. Głupia sprężyna, no. O, okej. <laughs> Kurde, jaki troll. Okej. I get out of here. Okej. W ogóle śmiesznie, Metro Madness, a kurde, ja tego metra nigdzie tu nie widzę. <laughs> Nie żeby coś. O nie, cicho, w tle coś jest. W tle tam macie takie tory jakby w powietrzu i tam taki sobie stateczek po tym cisnął. <laughs> To mi się kojarzy z trolejbusem z Fusion Falla. Co jest? Takie skojarzenie z automatu, kurde. Okej. Get out of here. Okej. Wiem to, że tutaj mamy ponownie noc w tym poziomie. Ponownie Starlight Zone. O, w ogóle flipery z Casino Night. <laughs> Więc tak. Tylko nieco w innej barwie, niebieskawej. Ogólnie ta gra jest przesiąknięta, bym powiedział, niebieską barwą w różnych odcieniach. A gra uwielbia po prostu. O, tu mam aktualnie jakieś metro. Okej. Gra po prostu uwielbia kolor niebieski moim zdaniem, bo jest on wszędzie, w różnych barwach. No hej, Sonic jest niebieski. O, w ogóle ten znak w prawym rogu świecił się na niebieski i pomarańczowy. Był tam taki sobie znak nieco niżej. Okej, i mamy Special Stage w tym poziomie i muzyka, jaka tutaj leci, jest z Ristara. Dokładnie tak. Aktualnie Ristar miał sporo motywów w tej grze w wersji z 2011 roku, kiedy to gra jeszcze nie miała swojego własnego soundtracku i niestety znowu laguje ten Special Stage, <clears throat> za co was przepraszam, ale no niestety nie moja wina. I tak, ta muzyka, która teraz leci, jest z poziomu z Planet Sonata, bodajże, tak to się nazywało, czyli planety, czwarty poziom bodajże to był, w którym, że tak powiem, gimmickiem przewodnim jest muzyka. I to jest o tyle ciekawe, że tam był taki ciekawy gimmick, że mieliście takiego pajaca, któremu musieliście podać owocek i za każdym takim podaniem owocka do następnego pajaca muzyka dostawała więcej instrumentów i się rozwijała. To, co tutaj było, to był pierwszy taki moment tej piosenki, kiedy jeszcze nie miała żadnych upgrade'ów, czyli taka najbardziej Najbardziej prosta, bym powiedział. Okej, dobra, wbijamy sobie na ten trolejbus, jak ja to już nazwałem, z Fusion Falla i kurde, mamy bossa, ponownie tego pajaca. Ponownie ten ożywiony Eggmobil, więc kurde, ciśniemy z pajacem, no. Tutaj aktualnie koncept jest taki, że mamy trzy przyciski, mieliśmy ponumerowane co i jak i musimy, oh boy, w odpowiedniej kolejności aktualnie je nacisnąć, żeby, <clears throat> kurde, wyleciało z tego takie coś i wtedy atakujemy tego pajaca. W ten sposób zadajemy mu damage. Okej, w ogóle ciekawe kolory są tych przycisków, zauważyliście? Niebieski jak Sonic, żółty, pomarańczowy, to jest bardziej żółtawy bodajże, tak, żółtawy jak Tails i czerwony jak Nipples. <laughs> Tak przynajmniej ja sobie to tłumaczę. Więc śmiesznie, śmiesznie. <laughs> Oh boy. Okej. <laughs> Here I come czy coś. <laughs> Mówiąc o Nipplesie. Okej, nice. I tutaj mamy animację aktualnie z Sonika 3. Jak kończymy poziom Tailsem, co jest fajne. Tails got through boss act i mamy muzykę końcową z Ristara. Ach, Ristar, uwielbiam. Może kiedyś zrobię let's play Ristara, bo to naprawdę świetna gra jest. Okej, dobra, spierniczyło się. Okej. Ale żyjemy, jej! <laughs> Ten pajac jest zniszczony, dobrze mu tak. Ta muzyka zawsze mnie rozwala. Okej, mamy Sonika. <laughs> Ten się jaki podjarany. Co jest? <laughs> Oh boy. <laughs> To jest jaka ciekawa istota, no. <laughs> Tak się patrzy, kurde, na niego. Run, bitch! O, Sonic spierniczył, nie dziwię mu się, też bym uciekł. <laughs> Ten Tailsik, taki pedofil, ja nie wiem, tak się patrzy. Okej. <laughs> Okej, Sonic wpadł do wody, oh boy. To jest ciekawa cutscenka, dostajemy wodną tarczę. Tutaj, kurde, przeciwnik, kurde, nas zaatakował, ale Sonic przy damage'u nie stracił tarczy wodnej. Użył super peel out w wodzie? Hey, that's illegal. <laughs> Tak się nie da, halo. Gra oszukuje, w cutscence tak się da, a normalnie w grze się nie da. Tak jak w Sonicu CD się nie dało. Tylko spin dash nam zostaje, god damn it. Ale tak, tutaj nam pokazuje, po prostu zapowiada, jaki będzie gimmick, czyli będzie wodna tarcza, więc hej, mamy już coś z Sonika 3 wręcz. Wiecie, to się odbywa jeszcze przed Soniciem 2, więc tutaj poszli o parę kroków do przodu i postanowili sypnąć wodną tarczą, więc mamy naszą pierwszą elementarną tarczę w dziejach pod względem fabularnym, tak. Działa nieco inaczej, ale o tym sobie powiem oczywiście na następnym odcinku, no i poza oczywiście faktem, że gimmick jest taki, że po prostu jej nie tracimy. Więc tak, czeka nas bardzo fajny poziom podwodny, w którym nie będziemy musieli się martwić kompletnie o tlen.
Więc wow, zapowiada się ciekawy poziom. Zresztą ma bardzo ciekawe nawiązania do jednego bardzo fajnego podwodnego poziomu, ale o tym w następnym odcinku, tak więc w dzisiejszym odcinku przeszliśmy najbardziej funky moim zdaniem poziom w grze, moim zdaniem najlepszy poziom Tailsa w grze, bez żadnych tutaj, bez dwóch zdań, o może powiem w taki sposób. Tak więc dziękuję, moi drodzy, za oglądanie i do zobaczenia do następnego odcinka. See ya!